W pewnym sensie to drugi flesz dzisiaj. Hmm.
Unforgivable curses are so named for a reason.
Wraz ze startem preorderów okazało się, że w Hogwarts Legacy znajdzie się dodatkowy quest dostępny tylko dla posiadaczy wersji gry na konsolę Sony. Oczywiście nie wzbudziło to entuzjazmu wśród fanów. Wiadomo, jeden quest to niewiele, ale myślałem, że czasy tego typu ekskluzywnej treści powoli mamy już za sobą. Po podzieleniu się informacją, że Kai Rosenkranz wraca, by stworzyć muzykę do remake'u Gothica, do sieci trafiło trochę więcej informacji na temat samej produkcji. Między innymi okazało się, że po intensywnej krytyce fanów demo Gothic Remake wywalono na śmietnik historii i pracę rozpoczęto od zera. Nad grą pracuje obecnie około czterdziestoosobowy zespół, celem jest jak największa wierność oryginałowi, choć twórcy przyznają, że w planach jest nieznaczne rozbudowanie pewnych lokacji.
No way, man. Not until we find that stuff.
trzydziestego sierpnia startuje drugi sezon w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa i przy okazji można spojrzeć na nową mapę, która trafi wraz z nim do gry. Lokacja o nazwie Porzucony znajduje się w Panamie, do gry oprócz tego trafi nowy specjalista Charlie Crawford. Poza tym będziemy mogli siać zniszczenie przy użyciu nowych broni oraz nowych pojazdów. Ja tam czekam. Diablo dwa Resurrected żyje sobie dalej i na serwery testowe trafił już patch dwa kropka pięć. Poza ogólnymi poprawkami do gry dodano tak zwane Terror Zones, które mają być losowymi strefami pojawiającymi się na wybranych obszarach w każdym akcie. Potwory są tam silniejsze, ale dają też więcej doświadczenia, co ma pomóc graczom w szybszym osiągnięciu maksymalnego poziomu. A wy jak? Gracie jeszcze? Jeśli czekacie na remake The Last of Us na P S pięć, to od dzisiaj możecie pobierać grę na swoje konsole, o ile oczywiście macie złożony preorder. Dzięki temu wiadomo jednocześnie, że gra waży sześćdziesiąt osiem giga. Chętni na poznanie przygód Joela i Ellie po raz pierwszy lub po raz kolejny muszą poczekać już tylko kilka dni, bo premiera jest drugiego września.
Handle myself.
It's called luck.
W sieci pojawiło się zdjęcie dokumentu z jednej z fabryk, które wskazuje na to, że produkcja pierwszego z modeli kart graficznych z serii cztery tysiące już się rozpoczęła. Jeśli wierzyć przeciekowi, cztery tysiące dziewięćdziesiąt są produkowane już od szesnastego sierpnia i póki co jest to jedyna karta graficzna Nvidia w aktywnej produkcji taśmowej, oczywiście z nowej serii. Aktualnie oczekuje się, że ten model jako pierwszy pojawi się w październiku, a karty osiemdziesiąt oraz siedemdziesiąt z tej serii mogą wejść na rynek dopiero w przyszłym roku. No zobaczymy. Ostatni weekend sierpnia przed nami, więc spędźcie go godnie. Na razie.